Był to pomysł burmistrza, chciał zrobić Festiwal Nauki na większą skalę. Nazwaliśmy to Ursynowskim Festiwalem Nauki. Oczywiście jesteśmy jednymi z głównych współorganizatorów, natomiast przy absolutnej, wydajnej też pomocy tutaj Urzędu Dzielnicy, pana burmistrza i Wydziału Oświaty i Wychowania. Ideą tego festiwalu jest danie możliwości uczniom ursynowskich szkół zdobywania wiedzy poprzez praktykę, poprzez doświadczenia, uczestniczenia w różnych projektach i sytuacjach takich stricte naukowych.
Udało nam się zaprosić gości, którzy są z uczelni wyższych, są to profesorowie, wykładowcy, są koła naukowe. Również w tym momencie wykład prowadzi gość specjalny, pan aktor Jacek Rozenek, a na placu przy Domu Kultury mamy firmy, które pokazują dzieciom różnego rodzaju doświadczenia z fizyki, z chemii, doświadczenia w opiece nad zwierząt, opiece nad roślinami. Również wóz Straży Pożarnej pokazuje, w jaki sposób można działać przy gaszeniu pożaru czy innych wydarzeniach związanych z zagrożeniami.